Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z fivem. Jesteśmy na Majorce i pokażę wam dzisiaj, na czym polega praca farmera. E, wiem, że biegam jak bambol po prostu w tym, w tym stroju swoim, ale nie chce mi się przebierać. E, no oczywiście standardowo udajemy się do urzędu miasta, który jest oznaczony taką ikonką I, e, w takim e, fioletowym polu. Tutaj możemy sobie wziąć jedną z czterech dostępnych prac, które aktualnie e, są, czyli po prostu farmera, sadownika bezrobotnego albo złomiarza, znaczy no trzech prac, bo bezrobotny to nie praca. No, zależy jak to patrzy na to. E, weźmy farmera. Mam nową pracę. Zobaczmy. E, praca farmer oczywiście jest. I teraz tak, gdzie trzeba się udać? To może zaraz wam to pokażę, ponieważ e, zdobyłem drogą pożyczenia motocykl i generalnie nie chcę, żeby ktoś sobie również go pożyczył ode mnie. Tam widzę jakiś samochód, to może samochód bym sobie pożyczył? Samochód zawsze jest lepszy, e, bo jak przy jakimś wypadku to wiadomo, kask byś założył. No, dla bezpieczeństwa. Wiadomo, dobra. E, więc teraz tak, o, to jest jakiś lepszy motocykl. Ja mogę go tutaj troszeczkę skubnąć. Tutaj nikogo nie ma w środku. E, dobra, spróbujmy. Dobra, tam przestań piszczeć już. O, znalazłem kluczyki. Elegancko. Jadymy? Jadymy. E, pasy trzeba zapiąć, dobrze. I teraz tak. E, zamknę ten samochodzik. Gdzie, gdzie się trzeba udać, żeby po prostu zacząć pracę? E, ano trzeba się udać na farmę. A farma jest tutaj. Ona jest oznaczona takim e, pojazdem, taką żółtą ikoną. Łatwo znajdziecie. Nawet po prostu tutaj gdzieś na tej liście, jak sobie przejdziecie po e, m, niżej po prostu na, na tą listę całą po prawej stronie, to macie farmera. Tutaj sobie zaznaczacie. No jest troszeczkę daleko, jeśli chodzi o e, samą podróż, więc warto by było sobie skądś pożyczyć jakiś samochód, tak jak ja to zrobiłem przed chwilą. E, właściciel raczej nie miał nic przeciwko temu. E, pamiętam, że kiedyś jeszcze na, na tym serwerze tutaj jeździły po prostu samochody tych lokalsów, natomiast teraz ich tutaj nie widać. Trochę prowadzenia jakby się tutaj pozmieniało, bo bardziej się samochody ślizgają. E, ostatni chyba odcinek <laughs> nagrywałem z dwa miesiące temu, po prostu jakoś tyle tego natrzaskałem. I dobra. E, resztę wam pokażę w zasadzie, co trzeba zrobić, jak już dojadę na miejsce. W zasadzie praca jest bajecznie prosta. E, możecie jeszcze też sobie troszeczkę dorobić na niej, ponieważ to nieco tam wpada podczas, mm, podczas pracy takich rzeczy, które później można gdzieś tam sprzedać, jakby powiedzmy nielegalnie troszeczkę, no bo wiecie tam. Raz miałem taką sytuację właśnie, e, no już nie będę przedłużał, że nasiona tam się zbiera po prostu. Tak jak tutaj widzicie, o, mam nasiona marihuany, e, już wam pokazuję tutaj, tu mam nasiona H, S-ki, jakieś nasiona kokainy. E, kiedyś miałem w ogóle coś takiego, taką sytuację tutaj, jak pamiętam, że zbierałem sobie nasionka, albo je, nie, jechałem chyba tym samochodem po prostu już sprzedać później na końcowe i zatrzymała mnie policja, tak, tak wiecie, tak do takiej małej kontroli. I po prostu się pytała, czy nie mam przypadkiem coś podejrzanego. Bo wiecie, no zawsze coś jednak tam wypada. Tego, nie? E, z, z tego pola tam. Ale to w sumie zaraz sobie zobaczycie też. E, no i generalnie też uważajcie, bo czasami mo- mogą was skroić na przykład na te nasiona, nie? Bo coś tam zaoferują jakieś pieniążki, a później jednak się okazuje, że e, chcą was gdzieś okraść, więc też się nie dawajcie na to. Najlepiej jest mieć swój samochód, tam gdzie te nasiona później na przykład można schować sobie do nich. E, no i oczywiście jak skończycie swoją pracę, to ten samochód wam nie zniknie, którym sobie teraz pojedziecie na przykład na nim. Tak samo jak ten mój, on może zniknąć po prostu jak będzie tak, tak zwana śmieciara. No. Dobra, ja sobie dojeżdżam do miejsca, to jest w zasadzie na takiej, no na takiej farmie, no wiecie, no, jak ktoś grał, to po prostu kojarzy to miejsce, to jest chyba e, niedaleko gdzieś domek O'Neilla? Coś mi się jakoś tak kojarzy, wiecie o co chodzi. Albo i nie wiem. E, dobra, zaparkujcie sobie w zasadzie gdzieś w takim miejscu, żeby nie przeszkadzać, no na przykład tutaj, e, żeby nie przeszkadzać, żeby po prostu ktoś, kto będzie chciał tutaj pracować, e, żeby mu nie pokazywało, że jakaś fura stoi tutaj w pobliżu i nie można zespawnować sobie żadnego pojazdu. E, nie wiem, czy ten traktor nie będzie mi tutaj przeszkadzał. Mianowicie idziecie tutaj, e, do tej strzałeczki takiej. Przebieracie się pracownika firmy. O, dobra. To już myślałem, że coś mi się zbugowało. E, pod komendą farmer mam przydatne informacje. Sprawdźmy sobie, co to wygląda. Weź traktor z punktu, który jest obok przebieralni. Następnie jedź na pole traktorem oznaczonym na G P S-ie, na G P S-ie zbieranie pszenicy. E, gdy zbierzesz wystarczająco i tak dalej, no i wiadomo. E, tutaj mamy, czekaj, weź traktor z punktu, który jest obok przebieralni. To chyba to, tak? Tu? Bo otworzyć garaż. Czekaj, bo to muszę chyba... A, to, dobra, zaraz mi zniknie. E, traktor, okej. I mi nie przeszkadza to. Spoko, luz. Ogarniam. Jadymy. To muszę teraz poczekać. Pomoc. A, trzydzieści sekund. Dobra, czyli za trzydzieści sekund raczej chyba mi to zniknie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ale poczekam. Poczekam, żeby nie było, że wam czegoś tutaj nie pokazałem. Okej, zniknęło mi to i teraz tak. Wyjedziecie sobie w prawo, tak jak widzieliście. Już na mapie można zobaczyć następną ikonkę takiego pojazdu. I tam się właśnie trzeba udać na, na pole. E, tutaj możecie sobie skrótem pojechać. Tu za tymi parawanikami chyba to będzie. No i generalnie praca polega na tym. Naciśnij E, aby wykonywać pracę. E, tutaj. Dobra, tyk. Naciśnij E. Po naciśnięciu E po prostu jeździcie.
Stoisz lub jedziesz za szybko. Dobra. To jest za szybko. To też tak można było chyba sobie to tam wiecie. Okej. I trzeba jeździć po prostu z jakąś tam ograniczoną prędkością, tak jak widzicie. Wypadło ci coś ciekawe i jakieś ciekawe nasionko. Więc on na przykład nasiona kokainy trzydzieści teraz mam. E, najlepiej jest to, że jeździ do tyłu. Wtedy nie przekroczycie prędkości, możecie się nawet kręcić w kółko. To nie ma żadnego zupełnie znaczenia. E, tak jak widzicie teraz po prostu miałem taką zabawę wcześniej z innym jakimś gościem, zupełnym randomem. E, nie znam go w ogóle. I... O, no na czerwono mi teraz. E, no i po prostu typa nie znam, a żeśmy sobie tak właśnie jeździli, tak jak teraz wam tu tutaj na przebitce gdzieś pokażę. Po prostu dwa traktorki, jakieś trąbionko i tak dalej. Ogólnie fajnie, bo tu można spotkać jakichś takich e, przyjaznych mm, ludzi, którzy nie są jakoś tak nastawieni jak na innych serwerach, żeby po prostu, nie wiem, jakoś gdzieś cię okraść, oszukać i tak dalej. Przynajmniej ja mam takie wrażenie tutaj. I teraz tak, ile musimy zebrać tego? Dokładnie nie pamiętam, ale to albo było pięćdziesiąt, albo stówka. Pszenicy oczywiście. To teraz tak, gdzie jest pszenica? Ja mam tyle tego, że ja normalnie teraz nie wiem. Aha, dobra, mam trzydzieści pięć w tym momencie. To zajmuje naprawdę bardzo mało czasu, więc ta praca nie należy do takich najlepszych, najbardziej opłacalnych, natomiast można tutaj troszeczkę mieć taką odskocznię od czegoś innego. I ewentualnie trochę, trochę, trochę nasion sobie tutaj pozbierać. Ten samolocik to jest raczej po prostu jakiś N P C, to nie jest jakiś taki gracz. E, bardzo dużo takich nasionek tutaj ważniejszych wypada mi teraz. Pszenica pięćdziesiąt cztery, więc chyba stówka to była. Więc do stówki muszę chyba dobić. Dopiero później będziemy mogli d-, działać dalej. Dobra, mam sto dwa pszenicy, więc setka to jest maksymalnie, wiadomo, jak wam coś wypadnie więcej, no to e, luźno, co nie? E, no i teraz tak. Idziemy sobie, znaczy idziemy, jedziemy sobie, wracamy sobie do miejsca, w którego e, pobraliśmy sobie traktor, bo musimy go teraz oddać. Bo żeby tam później nikt nie sapał, że e, nie oddałeś pojazdu, musisz go oddać, bo inaczej nie możesz rozpocząć pracy. Bo tutaj tak działa. Jeśli nie oddasz jakiegoś samochodu, to nie, później nie podejmiesz tej pracy, będziesz musiał go szukać, a i, znaczy będziesz musiał zapamiętać sobie, gdzie żeś go zostawił. E, to, to, to jest ważne. Tutaj go oddajemy oczywiście. Oddajemy traktorek, zdaliśmy go. E, dobra, teraz tak, idziemy i wybieramy sobie body. E, to jest ten samochód Trevora, jakby ktoś e, nie kojarzył. E, odpal ten samochód.
Włączamy pasy. Gdzie się teraz udajemy? E, udajemy się w okolicy Urzędniczej, tylko nie do Torunia, tylko tutaj na tym, na Los Santos. E, no i to było gdzieś, o tutaj chyba nawet. Piekarnia. Musimy jechać do piekarni, czyli po prostu pszenicę przerobimy sobie na chlebek, e, który następnie później sprzedamy. I zobaczymy sobie, ile tak naprawdę można zarobić sobie z tego interesu. Tylko ja mam tutaj ponad siedem tysięcy w gotówce, więc ja muszę tak naprawdę pojechać gdzieś do banku, tylko muszę znaleźć bank gdzieś po drodze. Do banku to chyba najlepiej będzie tutaj. I muszę, muszę zdeponować te pieniądze, które mam przy sobie, dlatego żebyśmy, żebyś, żebym ja wam później pokazał, ile można tutaj zarobić z takiego jednego kursu. Jeden kurs trwa chyba tak, znaczy taki pełny obrót chyba z piętnaście minut, piętnaście dwadzieścia. W zależności, czy będą jakieś wypadki po drodze i tak dalej, jak sobie, jak jesteście ogarnięci w tej jeździe i, i tak dalej. Czyli po prostu to, co ja zarobię, pomnożyć, pomnożymy sobie razy trzy i wyjdzie nam, ile możemy zarobić w godzinę. Na pewno to nie będzie więcej niż na pracy złomiarza. To już od razu mówię. E, no ale okej. Czyli zobaczymy się chyba albo pod bankiem, albo pod piekarnią. Podjeżdżam pod bank. W zasadzie pokażę wam, że zdeponowałem faktycznie te pieniądze, żeby później nie było. E, okej. I tak, moment, bo mi się trochę mylą tutaj przyciski. E, gasimy, wyłączony. Wysiądziesz? Czemu ty nie chcesz wysiąść? Pasy wyłączone. E, pasy wyłączone. Maria, pasy odpięte. Pasy, dobra. Aha, to już wiem, dobra, bo był samochód zamknięty. To też powinna być trochę taka informacja na tym, że e, nie możesz wysiąść, bo jest na przykład samochód zamknięty. Bo ja często zamykam, że mi po prostu ktoś, wiecie, tak nie podszedł i nie ukradł. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe tutaj, ale prawdopodobnie tak. E, zaloguj się podczas... E, podczas... Co ja, co ja dzisiaj gadam? E, wpłać. Patrz, mam sto dwa tysiące. O, jakiś samochód trzeba by było kupić, nie? sześć tysięcy siedemset chyba tam było? sześć tysięcy siedemset. Udało ci się. Udaj się do banku, aby wpłacić pieniądze. Na gdzie jestem? Gdzie jestem? siedem tysięcy sześćset. Ty. W banku jestem, nie? sześć. Jezu. siedem. sześćset. Się udam do banku zara. Kasztanie jeden. Tu może gdzieś, co? Może gdzieś przy tym. O, zaloguj się do banku. Przecież to jest chore. Jestem w banku, a nie mogę wpłacić pieniędzy. O, udało się. Okej.
Mogę się wylogować i co, do bankomatu nie mogę wpłacać. siedemdziesiąt trzy jeszcze. E, żeby nie było. Wszystko, wszystko co do, co do, do dolara. siedemdziesiąt trzy, wpłacone, sto dziesięć tysięcy mam. Ej, to jest nawet, nawet dosyć ładnie. Dobra, gotóweczka zero. Cieszę się bardzo z tego powodu, jak nie wiem co. E, no i jedziemy do piekarni teraz, tak? Skuterek zostawił. Bardzo nieładnie. Z tej strony. Okej. E, dobra, nie zamykam. Być może nikt mi go tutaj nie po-, nie podprowadzi. Przez tą małą chwileczkę. Dobra, jedziemy teraz do piekarni. Piekarni, żeby pszenicę przerobić na chlebek, e, który później następnie sprzedamy, ale to już chyba o tym mówiłem. Mm, będę starał się chyba tutaj też dotrzeć do mm, firmy taksówkarskiej, żeby wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda tutaj ta praca. I chyba do jeszcze jakiejś innej. O, tu komuś spłonął ten samochodzik. Dobra, tutaj trzeba. Tylko to nie samochodem, tylko trzeba tam podejść. Więc teraz tak, wysiadamy. E, zamykamy sobie furkę, żeby nikt nam nie podprowadził. Pamiętajcie, że ten samochód jest bardzo ważny, bo siedząc w tym samochodzie prawdopodobnie, e, będziecie wtedy mogli sprzedać chleb. Musicie w nim siedzieć. Wymień pszenicę na chlebek. No wymień. Dobra, myślałem, że to jest automatycznie. Ok, no i wymieniamy sobie na chlebunia. Czyli sto dwa pszenicy. E, sto pszenicy to pięćdziesiąt chleba. To jest tak, że podzielone na dwa, czyli dostanę pięćdziesiąt jeden chlebów. No, tak będzie. O, widzicie? I tak właśnie się stało. E, jestem ciekaw, czy w ogóle można tą jaką pszenicę jak tak troszeczkę, e, jakby tutaj inne rzeczy zrobić. W sensie schować do samochodu, później sobie ją na przykład wziąć i mieć trochę więcej tego i później więcej na, ten, na tego chleba zamienić. To był ciekawy eksperyment do tego, żeby tak, tak zrobić. Dobra, i teraz tak, e, pokażę wam jeszcze tak dokładniej. Stąd główną drogą i udajemy się do hurtowni spożywczej. To jest ostatni punkt, jaki mamy tutaj do odwiedzenia w tym, w tej pracy i to będzie taki jakby jeden nasz kursik. O Jezu, jakiś tam kurier szalony jedzie. Też trzeba uważać na tych kurierów, bo to naprawdę taksówkę, taksówki i firmy transportowe wszelkiego rodzaju, to, to naprawdę to jest, to jest tragedia tutaj. Patrzcie, tu jakiś już wypadek był. Ten tam poleciał. Nie, to jest naprawdę, w mieście to trzeba uważać, bo po prostu nikt nie patrzy. Nikt nie patrzy na światło, nikt nie patrzy na znaki. E, ten se kosi tam w ogóle, to już... To już w ogóle. Dobra, do piekarni tutaj dojeżdżacie, no to dojeżdżacie sobie tutaj na tyły, znaczy do piekarni, do tej hurtowni spożywczej.
I no nie wiem, no ustawiacie się po prostu tyłem czy tam przodem. No i musicie oczywiście być w samochodzie. Musicie podjechać samochodem. I macie sklepik, nie? I sprzedaj chlebek. I sprzedajemy. Zaraz sobie zobaczymy, ile to wyjdzie. E, ile dostanę pieniędzy. I przeliczymy to na jedną sztukę. Em, jedną sztukę chleba. pięćdziesiąt jeden, siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt. siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt dzielone na pięćdziesiąt jeden daje nam, e, sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt za jeden chlebek. I w zasadzie taki jeden kurs nas mm, kosztuje, e, sto pięćdziesiąt, poczekajcie, sto pięćdziesiąt razy pięćdziesiąt, e, no bo tak to trzeba liczyć, bo generalnie można maksymalnie stówkę, to jest siedem tysięcy pięćset, siedem i pół tysiąca za jeden kursik, e, i to jak sobie po-, pomnożymy przez trzy, e, no to żeby nie było, że się nie znam na matematyce, no to poczekajcie. E, siedem pięćset razy trzy to jest dwadzieścia dwa i pół tysiąca na godzinę. Nie pamiętam, ile na złomowisku się dało tam wyciągnąć, ale chyba około trzydziestu tysięcy? Tak mi się jakoś wydaje. No i po prostu wiadomo, jak chcemy zakończyć tą pracę, no to musimy, e, pojechać do, tam do tego, na tą farmę, żeby się przebrać w nasze takie, mm, ciuchy, ym, Jezu, cywilne. O. I w tym momencie, jak tam pojedziemy, się przebierzemy, to tak jakby zakończymy naszą pracę. Wiadomo, że ten samochód musimy oddać, ewentualnie musimy pamiętać, gdzie go zostawiamy i też nie, nikt wam nie zagwarantuje tego, że ten samochód nie zostanie zniszczony. A nie wiem, czy jak nie, z-, przypadkiem nie zostanie zniszczony, czy wy nie poniesiecie jakichś konsekwencji tutaj, e, finansowych, jeśli o to chodzi, ale wydaje mi się, że na pewno dopóki go nie zwrócicie, nie będziecie mogli tak jakby podjąć pracy. Znaczy nie, być, nie będziecie mogli wziąć traktoru, traktora do tego, żeby rozpocząć pracę. O, na tej zasadzie to działa. Ponieważ wyświetli wam się informacja, że nie zwróciliście poprzedniego pojazdu. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby ten pojazd na miejsce odstawiać. Ja właśnie to robię. A wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostaw łapkę w górę, napisz jakiś komentarz, zapraszam cię na moje social media, takie jak Instagram i Facebook. Fajnie by było, jakbyś mnie tam zaobserwował. E, zapraszam cię oczywiście na Discorda, jeśli masz jakieś pytania, wątpliwości, albo po prostu chcesz z nami po-, porozmawiać. E, wszystkie linki masz w opisie, a ja mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.